Uwaga, wiadomość z ostatniej chwili. Dzisiaj, 25 marca, wydany został ostatni odcinek Dragon Ball Super. Seria została tym samym oficjalnie zamknięta. Życzymy miłego oglądania, jeśli jeszcze żeście nie obejrzeli. <laughs> Lepszej okazji na to nie mogłem mieć. Hej, hej, hej! Ile to już czasu minęło, odkąd w ramach tego programu omawiałem limity sajańskiej linii krwi. Dzisiaj tym razem temat będzie bardziej odnośnie tego, jak Dragon Ball Super stłamsiło możliwość i uważania Dragon Ball GT za kanon. To będzie dla was niezłe przypomnienie sobie wszystkiego, co mieliśmy w Dragon Ball Super. Nie przedłużając jednak dłużej, ruszamy. Pierwszym atakiem, jaki Dragon Ball Super wymierzyło w Dragon Ball GT, jest SSJ Book. Tak wiem, może ten żart już się przejadł wam. W każdym razie ta transformacja jest pierwszą, jaką widzimy w Dragon Ball Super. Debiutuje bowiem w odcinku 9, kiedy to Goku i spółka dowiadują się od ziemskiego Shenrona o tym, że kiedyś taki Saiyanin był w ich wszechświecie. Niestety, ponieważ jest on legendarny, smok nie mógł go przywołać. Goku jednak dał radę się w niego zmienić. Fakt jest jednak, że to pierwsza transformacja, której w Dragon Ball GT nie było. Czyli punkt dla Super.
Następny jest nasz numero due, czyli Super Saiyan God Super Saiyan, zwany w skrócie SSJ Smurf. Oryginalnie Blue, ale to ze Smurfem sam wymyśliłem, no bo jakie są Smurfy? W każdym razie ta transformacja debiutuje później niż SSJ Book, bo dopiero w 24. odcinku, kiedy to Goku musi walczyć z Friezą. Wynik walki był taki, jak każdy widział, kto oglądał tę sagę. W każdym razie ta transformacja szybko przejęła rolę normalnego Super Saiyanina i była używana praktycznie przez całą serię. W niektórych fillerowych odcinkach była bardzo poważnie nerfiona. Niemniej jednak fakt, że jest to transformacja Saiyan wykorzystująca boską ki, daje punkt dla Dragon Ball Super, jako że nie sądzę, by Super Saiyanin 4 z Dragon Ball GT korzystał z boskiej mocy. Kolejna na liście jest transformacja, której sam Goku nigdy się nie poddał, ale jeden złoczyńca, który z innej linii czasowej zabrał mu ciało, już przeszedł. Mianowicie SSJ Róża. Zastanawiacie się pewnie, czemu tyle śmieszków rzucam dzisiaj. W każdym razie ta transformacja debiutowała w odcinku 56 i była na identycznym poziomie mocy co SSJ Blue, który był częściej używany w serii. Jednakże użytkownik SSJ Rose został ostatecznie wymazany przez Króla Wszystkiego linii czasowej, którą pustoszył.
W każdym razie, jakby nie było, ta transformacja to również punkt dla Dragon Ball Super. I tym samym Dragon Ball GT oberwało już 3 razy. Dragon Ball Super nie poprzestał jednak na tym i dalej okładał Dragon Ball GT, aż się kurzyło. Następną rzeczą, która powaliła Dragon Ball GT, jest Ultra Instynkt. W tej formie, którą teraz widzicie, to nie jest opanowane na całego. Jednakże Goku dzięki temu miał przewagę nad Jirenem, który był bardzo potężny. I to tak bardzo, że nawet Genkidama Goku nie zrobiła żadnego wrażenia. Dzięki Ultra Instynktowi Goku był w stanie unikać ataków Jirena oraz walczyć z nim na równi. Dodatkowo, opanowując Ultra Instynkt, Goku przewyższył Beerusa, który to nigdy Ultra Instynktu nie opanował. Kolejny punkt dla Dragon Ball Super. Poważną wadą Ultra Instynktu jest to, że aby go używać, trzeba walczyć bez myślenia. Ciało musi się samo poruszać. Jeśli Bóg właśnie w taki sposób walczy, że w ogóle nie myśli, tylko jego ciało wykonuje ruchy bez jego myślenia nad tym, jaki następny ruch wykonać, no to nie dziwota, że w walce nikt go nie pokona. Oczywiście Ultra Instynkt ma tu bardzo poważną wadę, która powoduje, że nie może być długo utrzymany, szczególnie jeśli instynktowna obrona idzie ci dużo lepiej niż instynktowny atak.
O ile Goku nie dał rady pokonać Jirena podczas pierwszej aktywacji Ultra Instynktu, to podczas drugiej aktywacji Ultra Instynktu udało mu się wyrzucić Keflę poza obszar ringu i tym samym wygrać, zanim Ultra Instynkt przestał działać. 110, 116 i 129. To są odcinki Dragon Ball Super, w których Goku opanowywał Ultra Instynkt, walcząc na nim. Ta pełna transformacja jest już pełnym szczytem możliwości Ultra Instynktu. Tym razem Goku nie był zmuszony jedynie bronić się, ale również był w stanie atakować, czym dał radę zapędzić Jirena w kozi róg. Niestety, tak wielka moc miała swoją cenę. Po krótkim czasie tak intensywnej walki Goku stracił kontrolę nad boską mocą i wrócił do normalnej postaci. Niemniej jednak transformacja była niesamowicie silna i tym samym Dragon Ball Super po raz ostatni już zresztą rozniosło Dragon Ball GT na łopatki. Podziwiając Goku, nie możemy jednak zapominać o jego największym rywalu, jakim był Vegeta, który w odcinku 123 osiągnął wyewoluowaną transformację SSJ Blue podczas turnieju mocy. Ta transformacja jest jeszcze silniejsza niż SSJ Blue, a jej moc jest niejako porównywalna do SSJ Blue z Kaiokenem.
Nie jest to co prawda dość silne, by pokonać Jirena, jako że Vegeta stosunkowo szybko przegrał i wyleciał poza ring. Jednak taki wielki wyczyn jak ta silna forma zasługuje na to, żeby o tym wspomnieć. Nawet tak późno. Miało być chronologicznie i już mocno spartoliłem, ponieważ SSJ Blue z Kaiokenem łączony pojawił się w odcinku 39. Była to najsilniejsza wówczas transformacja dokonana tylko przez Goku, ponieważ tylko on jeden opanował Kaiokena. Debiut w transformacji miał miejsce przy połączeniu SSJ Blue z dziesięciokrotnym Kaiokenem. Transformacja ta również słono kosztowała Goku, gdyż ten wskutek następujących po użyciu tego combo problemu z kontrolowaniem swojego ki, zdiagnozowanego jako opóźniony rozstrój ki, musiał na jakiś czas darować sobie walki, no i oczywiście zaprzestać używania Kaiokena. Oczywiście po odpoczynku jego kontrola ki wróciła do normy i mógł dalej używać tej kombinacji, co jednak robił tylko, kiedy nie było innego wyjścia. A oto najpoważniejszy sposób, w jaki Dragon Ball Super całkowicie rozbiło szansę Dragon Ball GT na bycie kanonem. Mianowicie rozdzielenie się Kibito Kaia na Kaioshina i Kibito. Tak, ten podział właśnie.
W Dragon Ball GT ta dwójka nadal była scalona przez Potarę, a w Dragon Ball Super rozdzielili się oni przed turniejem zorganizowanym przez Beerusa i Champę. Na turniej nie tylko oni przybyli, ale również Kaioshin z szóstego wszechświata, co było dosyć nietypowe. Ale w każdym razie to bardzo mocno podeptało kanoniczność Dragon Ball GT, które przecież wyszło dawno, dawno temu. Ale Dragon Ball Super miało jeszcze jedną możliwość, żeby przekreślić kanoniczność Dragon Ball GT. Zanim więc podam ten punkt jedyny dla Dragon Ball GT, uczcijmy to zmarnowanie minutą ciszy. Osoby pamiętające moje zestawienie top 7 pamiętają pewnie, jak jaram się Super Saiyaninem 4. Ta forma niestety nie znalazła swoich 5 minut w Dragon Ball Super. A szkoda, bo rozwaliłaby Dragon Ball GT na całej linii.
I w końcu w Dragon Ball GT Goku opanował ten poziom. Co więc stało na przeszkodzie, żeby Dragon Ball Super, który przecież miał być kanoniczny, dał Goku tę formę, choćby po to, żeby zobaczyć, jak się ona spisze w porównaniu z typowym dla serii Super SSJ Blue. Przecież można by powiedzieć, teraz są wojny o to, która z tych dwóch transformacji jest silniejsza. Konflikt byłby zażegnany, gdyby wszyscy zobaczyli. Niestety Akira Toriyama raczej nie przykłada się do tego typu rzeczy, do takich rzeczy jak rozstrzyganie sporów w fandomie. Ale cóż, słyszałem, że po Dragon Ball Super w produkcji znajdzie się kolejna seria, kiedy już skończą. Jeśli nowa seria Dragon Ball będzie osadzona w tych samych czasach co Dragon Ball GT, albo chociaż obejmować te czasy i pokażą tam Super Saiyanina 4 już w bardziej kanonicznej wersji, jeśli to jest możliwe, to wtedy Dragon Ball GT już całkowicie nie będzie kanonem. Ale cóż, poczekamy, zobaczymy. Osobiście kibicuję Super Saiyaninowi 4, że pojawi się. W końcu kogo ta forma nie jara? Nawet jeśli to nie była ręka Akiry Toriyamy, to jednak forma była odjazdowa. I po 2 latach montowania tego filmu zakończę go tym satysfakcjonującym, jak mina ślepego R, kiedy Jezus wreszcie się za niego weźmie, akcentem.
Dziękuję wam, że chcieliście wysłuchać moje podsumowanie serii Dragon Ball Super oraz że wysłuchaliście, co było w GT, a na co w Super zabrakło miejsca. A do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Ach, teraz się z wami żegnam. Cześć!